Drodzy moi, bardzo żałuję, że nie mam już swojej pięknej, ślicznej łososiowej koszuli, w której kiedyś, lata temu, chyba ze 3 lata temu, nagrałem ten film. Film oczywiście jest podlinkowany gdzieś tam na dole. Jest to film o słynnym, sławetnym ćwiczeniu z piłeczką, które właśnie mniej więcej teraz robię. Nazywał się Prosty sposób na lęk i stanowił pewien prosty sposób na lęk, jak sama nazwa wskazywała. W związku z tym, i to jest chyba pytanie, które najczęściej się w korespondencji do mnie pojawia, zdecydowanie najczęściej, już na pewno najczęściej, jeśli chodzi o ten akurat film. Pytanie, które dotyczy, co zrobić, czy w jaki sposób zastosować ćwiczenie z piłeczką w momencie, kiedy nie możemy, tak jak ja teraz, zacząć przerzucać piłki, czyli na przykład, nie wiem, ktoś przytomnie pyta, no to co mam, w supermarkecie mam na przykład stanąć i zacząć przerzucać tą piłkę jak debil, albo co zrobić, kiedy na przykład, nie wiem, dostaję ataku paniki w korku, nie? Czyli jak prowadzę samochód, mam zacząć przerzucać piłkę rękami. No, tak, istnieje na to pewien prosty, prosty sposób. Ja nawet napisałem, chyba kilka razy <laughs> nawet napisałem odpowiedź na to pytanie, ale korzystając z tej okazji spróbuję to Państwu powiedzieć. Otóż tak, da się wykonać to ćwiczenie i pomóc sobie przynajmniej do pewnego stopnia. Nie zawsze to działa, nie jest to stuprocentowe lekarstwo na lęki i niepokoje, ale można sobie przynajmniej trochę pomóc i oto jak. Otóż, moi drodzy, jeżeli znajdujecie się Państwo w takich sytuacjach, jak na przykład, nie wiem, egzamin powiedzmy, nie? Albo właśnie, nie wiem, stoicie w korku, czyli jakiś supermarket, czy lot samolotem, gdzie też czulibyście się niekomfortowo, robiąc taką rzecz, to to, co trzeba zrobić, to zastanowić się i wybrać sobie w głowie, który moment powoduje największe napięcie emocjonalne. Innymi słowy, jeżeli siedzisz w domu i czeka cię lot samolotem na przykład, nie? Weźmy taki przykład, żeby jakikolwiek wziąć, no to najprawdopodobniej istnieje kilka takich momentów, które wyobrażasz sobie dzisiaj, teraz, siedząc w domu, że będą dla ciebie najtrudniejsze. To może być moment wejścia na pokład, to bywa dosyć często moment, kiedy stewardesy zamykają drzwi i już siedzisz w puszce i już nie wiesz, że nie wyjdziesz. To jest moment startu, to może być moment lądowania, to mogą być turbulencje, może być mnóstwo różnych takich rzeczy, zależnie od człowieka i zależnie od całego szeregu innych innych jakby uwarunkowań, o których szkoda teraz gadać. W każdym bądź razie ważne jest to, usiądź sobie, po prostu sobie usiądź, nie bierz piłeczki na razie, usiądź sobie spokojnie i przeleć sobie ten scenariusz, który sobie opowiadasz w głowie na temat tego, jak to będzie. I spróbuj znaleźć moment, który jest dla Ciebie najtrudniejszy emocjonalnie. Zazwyczaj to będzie pierwsza rzecz, która Ci przyjdzie do głowy, albo jedna z pierwszych rzeczy, która Ci przyjdzie do głowy. Bo tak działa umysł. Jeżeli się czegoś boisz, to ten pierwszy, najgorszy, najczarniejszy scenariusz, bam, przychodzi do głowy jako pierwszy. Złap ten moment. Okay? Nie ma sensu myśleć o nim over and over again. Wystarczy, że złapiesz ten moment. Jeżeli to jest jeden moment, tym lepiej. Jeżeli to jest dwa czy trzy momenty, no to też jest to jak najbardziej ok. I następnie zacznij przerzucać piłkę, myśląc intensywnie o tym, co się tam będzie działo. Ważne, żebyś znalazł ten moment, który jest najbardziej intensywny emocjonalnie dla Ciebie, który powoduje największy strach, największy niepokój. I zwykle jest tak, że jeśli coś jest dla nas kłopotem, to nie powinniśmy mieć absolutnie problemu z tym, żeby siedząc w domu i wiedząc, że to nas czeka, pomyśleć o tym i odczuć całą gamę strachu, czy lęku, czy obawy z tym związanej. Ważne jest to, żebyście Państwo pamiętali, że to, co myślisz siedząc w domu, oczywiście nie dzieje się naprawdę, ale to jest pewien swego rodzaju film. Film składający się z kilku albo kilkunastu klatek. Nie? I on jest kompletnie bezsensowny. Gdyby ktoś Wam wyjął z głowy i wyświetlił ten film, to byłoby kompletnie kiepsko wyreżyserowane dzieło. Ale tak w ten sposób myślimy. Robimy sobie pewne obrazy i przechodzimy od jednego do następnego, do następnego i do następnego. Ważne jest to, żeby złapać ten moment, który jest najbardziej intensywny emocjonalnie, który Was najbardziej kosztuje, stanąć prosto, wzrok na wprost i tak jak mówiłem w filmie, który jest podlinkowany pod spodem, zacząć wtedy robić ćwiczenie z piłeczką, myśląc cały czas intensywnie, jak najbardziej intensywnie o tym, co nas czeka. I znowu w momencie, kiedy napięcie zacznie spadać, no to postępujemy dokładnie tak, jak mówiłem w tamtym filmie, czyli czekamy, poczekamy, aż napięcie spadnie, próbujemy się być może trochę rozproszyć i powtarzamy to. Teraz, jeżeli to zadziała, to dobrze, jeżeli to nie zadziała, to może znaczyć mnóstwo rzeczy. W każdym bądź razie ćwiczenie z piłeczką nie jest dla Ciebie do zastosowania na ten moment. Ale warto je zrobić, warto je zrobić kilka razy, warto wybrać sobie kilka tych momentów, które które budzą Państwa niepokój i zrobić to ćwiczenie na każdym jakby z nich. Na koniec jeszcze jedna rada. To, że zrobicie Państwo to ćwiczenie, nie oznacza, że przestaniecie się bać przed tym lotem, egzaminem, cokolwiek to jest. Jeżeli przestrzegam przed tym, żeby jakby nie ewaluować tego, czy to się udało, czy nie, bo sądząc, że powinieneś się przestać bać kompletnie. Trochę tego lęku Ci zostanie, natomiast wykonaj ćwiczenie z piłeczką na wszystkie te rzeczy, które Cię stresują, czy to na egzaminie, czy to podczas lotu, czy podczas każdej sytuacji. Wykonaj to kilka razy, a potem idź i sprawdź, czy to zadziałało, czy nie. Ok? Idź i sprawdź, mimo że się boisz. Tyle na temat ćwiczenia z piłką.